Why don't we say that it's too late for us
Cześć! Witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś, kochani, zapraszam Was na daily vloga, na taki luźny, normalny dzień ze mną. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Ja się właśnie wykąpałam i jestem w trakcie szykowania się. Umyłam sobie głowę i wiecie, użyłam tą odżywkę, o której Wam, którą Wam ostatnio pokazywałam w którymś z moich vlogów, że kupiłam ją w Costco. I to jest ym, ta odżywka Coconut Milk. Y, użyłam ją jako pierwszą, bo tamtą jeszcze mam chyba Moroccan Oil. I to jest ta odżywka z Herbal Essence. Y, odżywka kokosowa, tak ona tutaj wygląda z przodu. I powiem Wam, że tak obłędnie pachnie. Naprawdę jest rewelacyjna i pachnie mi tu kokosem, ale też jakimś kwiatem. I tu jest jakiś kwiat narysowany, ale powiem Wam, że mm, nie wiem, co to za kwiat, ale tak, tak właśnie pachnie kwiatowo, kokosowo. I zobaczcie, ona jest tak gęsta, że ona Wam nie wypadnie ze z tego słoiczka. Włosy, jak ją nałożyłam, były takie mięciutkie podczas spłukiwania, więc no i pięknie pachną, więc super. Ja właśnie sobie ściągnę ręcznik, przeczeszę, przeczeszę sobie szybciutko włosy i ja mam tutaj, słuchajcie, yy, rozczesuję najczęściej włosy szczoteczką, szczotką do włosów, Tangle Teezer, i tutaj mam taką y, torebkową, a w łazience mam też taką y, już dużą y, wersję i powiem Wam, że te szczotki sprawdzają się u mnie najlepiej. Naprawdę fajnie rozczesują właśnie mokre włosy i na sucho, nie szarpią, nie wyrywają włosów, więc no jedna z lepszych szczotek do, do włosów, tak mi się wydaje. Ja wiem, że są szczotki jeszcze z takim naturalnym włosiem, też się zastanawiałam nad kupnem takiej szczotki, ale tutaj niestety nie mogę znaleźć. Może sobie zamówię przez internet, bo chciałabym też tamtą wypróbować. I zobaczcie, co tu się dzieje. Jakie baby hair mi się pojawiły i to mnie tak denerwuje, bo tego ani nie włożę za ucho i to mi tak często stoi, więc muszę sobie tak ulizywać, ale dobra. Szykuję się, słuchajcie, tak na szybkiego. Zrobiłam sobie lekki makijaż, teraz użyję tą paletkę Start, tą In Bloom. Powiem Wam, że ja zawsze jak ją otwieram, to mi tak pachnie czekoladami, tak mi pachnie kakałem, że no jest świetna. E, szykuję się szybko, bo będę mieć dzisiaj gościa na kawkę, tak? Zapowiedziała się do mnie na kawę, wezmę to lusterko, jest większe. Zapowiedziała się na kawkę Natalia, bo wychodzi dzisiaj troszeczkę szybciej z pracy, więc powiedziała, że zajedzie do mnie na kawę i sobie troszeczkę posiedzimy, pogadamy. Ehm, więc szykuję się szybko, żeby wyskoczyć do piekarni i kupić nam coś takiego słodkiego do kawy. Posiedzimy, pogadamy sobie, Spędzimy ze sobą troszkę czasu, a później pojedziemy razem na zakupy, bo Natalia też po pracy mówiła, że musi zrobić jakieś zakupy, ja też muszę coś kupić, więc razem się później na te zakupy wybierzemy, więc ja się szybciutko szykuję, za chwilkę się pójdę, ubiorę, więc zrobię sobie szybko makijaż. No i, i teraz się zastanawiam, który tutaj użyć cień, bo nie chcę robić za mocnego makijażu, ale sobie wezmę może tutaj ten. Powiem Wam, że naprawdę bardzo lubię tą paletkę, już widać u niej mm, użycie i takich właśnie najbardziej używanych cieni, y, które najczęściej stosuję. Naprawdę jest świetna i, i nie, lubi, nie tylko lubiana przeze mnie, bo dziewczyny bardzo sobie ją chwalą. Jest, ja już ją mam, hu, hu, hu. Ja ją kupiłam w Stanach, powiem Wam, że nawet dość długo mam tą paletkę i, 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 i często ją używam i te, takie te zużycie nie jest aż takie, wiecie, duże, ale jest bardzo, no, wydajna ta paletka, bardzo wydajna, więc polecam Wam. Wiem, że teraz chyba Tarte jest w Sephorze, więc Sephora też robi jakieś tam promocje, więc jak będziecie miały okazję ją sobie zakupić, to naprawdę Wam ją bardzo serdecznie polecam. O, chyba to jest jedna z lepszych takich właśnie paletek, ym, ym, takich do naturalnego, do takiego, wiecie, dziennego makijażu. Możemy też nią oczywiście stworzyć i wieczorowy makijaż, ale jeżeli lubicie takie właśnie kolory nude, takie wiecie, w brązach może nude, ale jak się lubicie w brązach, to na pewno ta paletka Wam się spodoba. Więc ja szybciutko się szykuję, sobie taki lekki makijaż zrobię. Powiem Wam, że ostatnio zaczęłam używać tą paletkę z Glam Shopu i tak się jakoś stęskniłam za nią i pomyślałam, że zrobię sobie nią dzisiaj makijaż. Ja Wam wspominałam, że do pracy mocnych makijaży nie robię, ale jak jestem sama w domu, jak nagrywam filmy, lubię sobie mocniej podkreślić oko. Nawet jak jadę, słuchajcie, z mężem do Reykjaviku, to też lubię sobie podkreślić mocniej oko, więc wtedy tak jakoś, wiecie, bawię się troszeczkę tym makijażem, troszeczkę szaleję. Lubię testować, powiem Wam, że lubię testować. Kochani, mryga mi bateria, więc dobrze, ja się na tą, na tą chwilę z Wami już rozłączam. Ehm, dokończam się szykować, ubieram się, jadę szybko um, po coś słodkiego do piekarni. No i oczywiście um, czekam na Natalię. I Natalia przyszła do mnie na kawkę i kupiłam w międzyczasie w piekarni Longuyon. To jest taki pączek, słuchajcie, z takim kremem budyniowym, nie?
Coś takiego.
No i karmel na górze. Zrobiłyśmy sobie po małej kawce, więc teraz sobie troszeczkę posiedzimy, porozmawiamy.
Zjemy po ponczusiu, a ja oczywiście odzywam się do Was później. Kawka wypita, czas zleciał, nie? Troszeczkę żeśmy się zasiedziały, bo mamy już prawie godzinę drugą, słuchajcie, a musimy jechać jeszcze na zakupy. Natalia musi zrobić zakupy na obiad, bo obiecała Patrykowi, nie obiecała, Patryk zażyczył sobie coś dzisiaj na obiad, więc <laughs> Natalia musi jechać na zakupy. Ja też jadę coś do domu dokupić, muszę jechać do apteki, dokupić, wykupić mężowi leki, więc zbieramy się. No dobra, już idziemy. Zbieramy się i, i lecimy, bo naprawdę mnie również czas dzisiaj goni. Ja też jeszcze muszę dzisiaj przygotować obiad, także gonimy na zakupy. I kochani, wróciłam, zakupy zrobione. Dużo nie kupiłam rzeczy, takie wiecie, potrzebne, ale już Wam pokazuję, co kupiłam spożywczego. Kupiłam sobie również em, część kosmetyczną. Do tej rzeczy przejdziemy troszeczkę później, zabiorę Was do siebie do pokoju, bo o nich chcę troszeczkę więcej Wam powiedzieć. Ale co ze spożywczych rzeczy? Kupiłam, słuchajcie, sobie granolę z truskawkami. Ja już ją kiedyś jadłam i, i długi czas jej nie było, ale pojawiła się i pomyślałam, że od razu sobie ją wezmę, bo lubię właśnie taką granolę zjeść sobie z jogurtem greckim. Jogurt grecki mam tam w koszyku, zaraz Wam pokażę. Wiecie, ten mój taki jogurt grecki islandzki, który ja bardzo lubię. I ja go sobie właśnie robię z borówkami. Powiem Wam, że ostatnio mam jakąś fazę na, na jagody, na borówki amerykańskie i tak sobie właśnie biorę w pojemniczku jogurt grecki, na to sobie posypię granolą, na to właśnie jagody i mam takie drugie śniadanko. Um, apteka to mężowi oczywiście musiałam kupić leki. W Kronanie jeszcze kupiłam właśnie ten jogurt grecki, o którym Wam mówiłam. W bonusie również skończyła nam się woda, słuchajcie. Nie ma tej wody z Costco, więc kupiłam w puszkach, bo nie było w butelkach, więc wzięłam w puszkach taką wodę z Topór i to jest limonka i, i cytryna. I w bonusie jeszcze kupiłam sobie po prostu cebulę. Zajechałyśmy jeszcze do polskiego sklepu, bo Natalia coś potrzebowała z polskiego sklepu i ja również skusiłam się i jak to zobaczyłam, to stwierdziłam, że będzie to fajne rozwiązanie na takie pierwsze moje śniadanie w pracy, e, więc wzięłam sobie em, takie lekkie, e, chrupkie chlebki z Waza. Ja powiem Wam, że jadłam ten chleb w Polsce i, i bardzo mi smakował, więc tak jak zobaczyłam, y, że jest u nas w polskim sklepie, to od razu się na niego skusiłam. I wiecie co, Natalia śmiała się ze mnie, jak zobaczyłam w lodówce.
Kefir, polski kefir i jak go zobaczyłam, mówię, o, biorę. Natalia zaczęła się ze mnie śmiać, więc y, mówi, lubisz kefir? Ja mówię, no ja uwielbiam kefir. Natalia nie przepada za kefirem, więc <laughs> zaraz sobie otworzę i go wypiję, bo powiem Wam, że no stęskniłam się troszeczkę za takim polskim naszym kefirem. I resztę mam tutaj kosmetyki, które sobie kupiłam, więc kochani, chowam to wszystko, zabieram Was do siebie do pokoju i pokażę Wam, co sobie jeszcze kupiłam z kosmetyków. No dobrze, kochani, jestem już z kosmetykami. Przyszłam tutaj, bo tu mam lepsze światło. Ja tutaj siedzę, po boku mam okno, więc po prostu mam lepsze światło w salonie. Jak siadam na sofie, to okno mam za sobą, więc zauważyłam na moich filmach, że nie zawsze jest dobre światło. No, także tyle, kochani, co do światła, dlaczego tutaj przyszłam. No i też chciałam troszeczkę porozmawiać o tych kosmetykach. Chciałam Wam powiedzieć, co sobie kupiłam. A mianowicie, kupiłam sobie ponownie, widzieliście już u mnie na filmach, Pharmaceris do y, zmywania makijażu. Powiem Wam, że no ja tamten żel miałam kilka miesięcy chyba, tak mi się wydaje. Ja już teraz nie przypomnę sobie, kiedy, kiedy go kupiłam ostatnio. W jakimś moim na pewno holu zakupowym jest, ale nie wiem kiedy. I kupiłam go ponownie, bo powiem Wam, że sprawdza u mnie się rewelacyjnie. Ten żel, ja go oczywiście używam z moją szczoteczką Foreo Luna trzy. Ten żel nie podrażnia w ogóle mojej cery, nie podrażnia oczu. Ja nawet mogę ogólnie oczy zmywam moją jeszcze biodermą z, wymieszaną z olejkiem, już mi się kończy, ale jak widzieliście w moich <laughs> ostatnich zakupach, kupiłam sobie ten dwufazowy olejek z Garniera, zobaczymy, znaczy taki płyn micelarny dwufazowy z Garniera, zobaczymy, jak on się u mnie sprawdzi, czy nie będzie mnie drażnił po oczach. Jeśli tak, to po prostu następnym razem będąc, ojejku, te baby hair mnie denerwują, będąc w Reykjaviku po prostu kupię sobie ponownie biodermę. Ale ten właśnie, wracając do tego produktu, ten y, żel w ogóle nie podrażnia oczu i ja, jak powiedziałam, zmywam oczy biodermą, ale jeszcze część makijażu gdzieś tam na rzęsach pozostaje, chociaż staram się zawsze doczyszczać, ale tak, y, ale ogólnie nawet jak jego nim, jak nim umyję oczy, w ogóle mi oczy nie szczypią. Ja mogę go nim po prostu myć oczy e, i otworzyć te oczy i w ogóle on nie szczypie, także jest to jak dla mnie na dzień dzisiejszy jeden z lepszych żeli do mycia twarzy, więc zakupiłam sobie ponownie ym, ten żel, bo tamtego już mam naprawdę ciuteńkie, ciuteńkę, może na takie jakieś dwa podejścia i już się kończy. I słuchajcie, w aptece, to wszystko kupiłam w aptece, skusiłam się na takie ym, płatki pod oczy Miracle Solution Microfill Patch um, Under Eye, takie wiecie, płatki pod oczy. No zobaczymy, ja ostatnio coś mi tutaj właśnie moje oczy Podpuchły, nie wiem, jakieś takie się zrobiły bardziej podrażnione, więc zobaczymy, jak mi się te płatki sprawdzą. Może dzisiaj na wieczór je sobie założę po demakijażu mojej twarzy. E, kupiłam, słuchajcie, nowy Beauty Blender. Ja miałam ten Beauty, Beauty Blender, e, gąbeczkę Real Techniques. E, ja ją, e, ja miałam gąbeczkę, raczej jeszcze nadal mam, e, tę, tą pomarańczową wersję. Czekajcie, spróbuję to jakoś otworzyć. E, ale ta pomarańczowa wersja bardzo y, mi się szybko niszczy i, i zobaczyłam, że jest coś nowego, ale weź to otwórz. No, jak to się tutaj otwiera, słuchajcie, czekajcie, dojdziemy do tego. Kupiłam sobie coś nowego i kupiłam, dobra, mamy to. Kupiłam tą wersję mm, różową, coś tak, jakaś ta, były różne gąbeczki w aptece, były jakieś z czymś plastikowym, silikonowym nawet. A ta gąbeczka, słuchajcie, jest taka i wiecie co? To jest taka gąbeczka jakby welurowa troszeczkę. No ona tak w opakowaniu nie wyglądała na welurową. Myślałam, że to jest taka zwykła gąbeczka. Zobaczymy, jak mi się sprawdzi, bo miałam jedną welurową, taką niebieską. Jakiej to była firmy, już Wam nie powiem. Ale też jest test tej gąbeczki na moim, u mnie na kanale. Jak sobie przypomnę, to tutaj Wam wyjedzie y, informacja do tego filmu. Y, no i tamta się fajnie sprawdziła. Oczywiście już po pierwszym myciu ją musiałam zrobić dziurę paznokciem, niestety. Tamta się fajnie sprawdzała. Nie piła podkładu, jak pamiętam. No zobaczymy jak ta. Myślałam, kurczę, że to jest, wiecie, taka gąbeczka jak te wszystkie gąbki z Real Techniques. No nie wiedziałam, że to jest akurat taka. No zobaczymy, czy mi się sprawdzi. No, nie widziałam, nie widziałam. Widzicie, ucieszyłam się, że sobie ją kupiłam, że mam nową gąbeczkę, ale zobaczymy, czy będę w ogóle z niej zadowolona. Tamta była fajna, ale jednak ja lubię taką wersję, wiecie, takich zwykłych gąbeczek do demakijażu twarzy, do robienia makijażu, więc zobaczymy, no nie wiem. Tak się zastanawiam, czy ją przypadkiem nie oddać i nie kupić sobie ponownie tamtej pomarańczowej. Jeszcze to przemyślę. Zobaczę, czy ją, no drogo nie kosztowała, tysiąc sto siedemdziesiąt siedem koron, koron, tysiąc koron sto siedemdziesiąt siedem, więc no tysiąc dwieście koron prawie, więc droga nie była. No ale jakoś tak nie wiem, no nie zwróciłam uwagi, zobaczymy. Kochani, kupiłam sobie jeszcze w Kronanie krem z Garnier Aloe Vera Hydrating czterdzieści osiem godzin Moisturizer. Ym, Natalia mi go poleciła, powiedziała, że jest naprawdę fajnie nawilżającym kremem, a no zrób, poczekajcie, zoom się nie chce, o, teraz mi się łapie. E, a jest to krem z aloe vera, więc Dobra, mamy. E, więc słyszałam, że aloe, aloe vera jest ym, kosmetykiem fajnie nawilżającym. Bardzo dużo osób używa aloe vera na włosy, żeby włosy nawilżyć, więc zobaczymy. Dużo też nie kosztował, więc y, chyba jakoś siedemset koron czy sześćset, sześćset coś koron. No powiem Wam, kremy, kremy do twarzy na przykład z L'Oreal są po dwa trzy tysiące, więc ten był niedrogi. Zobaczymy, czy do mojej cery w moim wieku również się sprawdzi. E, więc, więc wzięłam taki kremik, a w aptece jeszcze kupiłam sobie, bo widziałam u Anitki z kanału Kącik Anity. Pozdrawiam Cię, kochana. E, podlinkuję Wam Anity kanał u mnie pod filmem. Bardzo miła, ciepła osoba, mieszkająca w Anglii, która również ma swój kanał, więc tam u niej również możecie znaleźć ciekawe treści. Właśnie u Anitki widziałam, że zakupiła sobie tą rzecz i postanowiłam, że i zobaczyłam ją właśnie w aptece i pomyślałam, że również sobie kupię, bo wiecie, w moim wieku fajnie już masować twarz. A o czym mówię? Mówię o tym rolonie, tak, roll on, taki roller, przepraszam, nie roll-on, taki roller do właśnie masażu twarzy i tutaj macie, ja go sobie może już otworzę, bo jego na pewno będę używać. Poczekajcie, bo to wszystko pozaklejane, więc tutaj są dwie części tego rollera. To jest taki kamienny, o, powiem Wam, nawet ciężki. I tak, z tej strony jest większa taka rolka do masażu twarzy, a tu z tej strony jest mniejsza, którą możemy sobie masować tutaj, ale zimna, fajna. O, to na pewno będzie dobre. Możecie masować sobie okolice pod oczami. No, jeszcze to potrzymać w lodówce albo z kremem, no. Ale ulga, ale przyjemnie, powiem Wam. No, super. Na twarz również. No, bardzo zimne. Nie wiem, może dlatego, że przywiozłam to y, ze sklepu i, i, i z zimnego dworu, ale jeżeli to będzie nadal takie cały czas zimne, no to będzie bardzo przyjemnie się tym nakładało i rozmasowywało kremik pod oczy i kremik na twarz. Także jestem ciekawa. Anitka mówiła, że ona tego zaczęła już używać i, i jest bardzo zadowolona, więc ym, skusiłam się. Cena była niedroga, więc skusiłam się i sobie kupiłam. Nie ma tutaj ceny, ale to jakoś kosztowało jakoś też tysiąc coś koron, więc taki oto nowy gadżet u mnie się pojawił. Ja, kochani, teraz zabieram się za robienie obiadu, a na obiad dzisiaj będzie na pewno przez wiele osób nielubiana, przez wiele osób, wiele osób na nią nie może spojrzeć. Jest to dla niektórych Nie za smaczne, a o czym mówię? Wątróbka. Powiem Wam, że ym, kupiłam ostatnio wątróbkę w polskim naszym mięsnym sklepie i ja wątróbkę, szczerze mówiąc, lubię. Mój mąż też ją lubi, więc kochani, wątróbki dawno nie jadłam, naprawdę, o już nie pamiętam, kiedy jadłam wątróbkę i pomyślałam, że no, zrobię na dzisiaj po prostu wątróbkę. Więc kochani, idę się przebrać po domowemu i zabieram się do gotowania. I kochani, jesteśmy w mojej kuchni, ale pierwsze co, wiecie co? Nie mogę sobie odmówić. Nie mogę, muszę spróbować ten kefir, bo aż mi ślinka leci. No dobra, zobaczymy, czy to jest tak dobre jak te, które ja kupowałam będąc w Polsce. Och, gęsty. To jest kefir z firmy Włoszczo-, Włoszczowa, więc testuję. Mmm, pychota. Wiecie co? Ja tutaj na Islandii kupuję mm, ten surmjólk. On mi tak trochę przypomina smak kefiru, ale to nie jest to samo. Mm-mm. To nie jest to samo, co nasz polski kefir. E, też, słuchajcie, pojawiły się kefiry w bonusie. Kupiłam raz w bonusie, ale to już było bardziej takie właśnie smak jogurtu, a ten kefir, no, ma troszeczkę inny smak. Nasz polski kefir to nasz polski kefir. Dobra, przygotowuję wątróbkę. Do wątróbki co ja potrzebuję? Cebulę, olej i wątróbkę i trochę soli. E, większość osób robi wątróbkę, macza ją najpierw w mące i ją obsmaża. Ja wątróbkę robię po prostu tylko z cebulą, więc kroję cebulę. E, wątróbkę już mam namoczoną, już mam obmytą, wątróbkę również troszkę drobniej pokroję. No i na patelnię leci cebula, później wrzucam wątróbkę, ona troszeczkę się podsmaży, później ją dopiero posolę i obiad będzie gotowy. Także zabieram się do gotowania. Cebulę już mam przygotowane, tutaj mam cztery cebule i ja cebulę kroję, słuchajcie, w takie mm, prążki, nie kroję w półksiężyce, tylko z drugiej strony.
This might be right. Either you feel it or you don't. Might give it a try, yeah. Our bodies collide. Baby, you're everything I want. Let's give it some time, yeah. Somebody Told me I should hit and run, but they don't know, they don't know, they don't know. Nobody knows but us how we roll, how we roll.
I kochani, wątróbkę mamy gotową. Stworzył się taki fajny sos, gdyż em, cebulkę podlałam trochę wodą, więc ona też puściła swój sok i stworzył się taki fajny sosik, więc wątróbkę już mam podsmażoną. Teraz ją zostawię, bo ją przyprawiłam solą, pieprzem. Zostawię, żeby przeszła przyprawami. No i poczekam na męża, on zadecyduje, czy będzie chciał wątróbkę zjeść, bo fajny sosik wyszedł, czy będzie chciał zjeść z ziemniaczkami, czy po prostu ym, z pieczywem. Zobaczymy. I wiecie, co najbardziej, czego najbardziej nie lubię, jak gotuję? Zobaczcie, tego nie cierpię, jak moja kuchenka tak po gotowaniu wygląda. Powiem Wam, że jestem chora na tym punkcie, więc odczekam, aż mi zniknie H, aż mi kuchenka przestygnie i zaraz ją po prostu umyję, bo bierze mnie coś, jak widzę, jak ona jest taka pochlapana. No ale niestety, jak gotujemy, nieraz coś nam chlapnie, a w szczególności jak gotuję pod przykrywką, to z tej przykrywki często mi po prostu spłynie woda, bo jednak para się tworzy pod przykrywką. No i zawsze kuchenkę mam do mycia, więc odczekam i oczywiście ją zaraz wyszoruję. I kochani, ja nie wytrzymałam. <laughs> Musiałam sobie troszeczkę wątróbki nałożyć na talerz, więc wzięłam sobie kromeczkę chleba i muszę skosztować, bo powiem Wam, że nie pamiętam, kiedy jadłam wątróbkę, a mąż będzie za godzinkę, w związku z czym chociaż troszeczkę skosztuję. Mm, rozpływa się w ustach. Jest bardzo miękka. Ja powiem Wam, że jak robię wątróbkę, to robię tylko wątróbkę drobiową, nie robię wątróbki wieprzowej, gdyż wątróbka wieprzowa często nam twardnieje podczas, mocno twardnieje, później jest taka gumi, gumiasta, gdy ją smażymy. Dlatego też właśnie em, przyprawia się już na sam koniec. Ja to samo robię z wątróbką e, drobiową, przyprawiam ją na sam koniec, e, bo obawiam się, żeby mi nie stwardniała, ale powiem Wam, nie pamiętam, kiedy jadłam wątróbkę i picobello. Ja wiem, osoby, które nie lubią, będą tutaj mówić, że łe, jak można coś takiego jeść. Są osoby, słuchajcie, które lubią mięso, które jedzą wątróbkę, ale również są osoby, które jedzą mięso, a nie lubią wątróbki. No ja akurat jestem osobą, która lubi wątróbkę, więc dlatego stęskniłam się troszeczkę za nią, dlatego ją przygotowałam. Kochani, kuchenka mi już lekko przestygła, więc pokażę Wam może, czym ja doczyszczam tak ubrudzoną naprawdę mocno mm, moją płytę grzewczą, więc za chwilkę przestawię kamerę na płytę i pokażę Wam, czym ja ją doczyszczam, bo powiem Wam, że zdarzały mi się gorsze efekty, gorsz, gorzej wyglądała ta moja płyta grzewcza, jak gotowałam, szczególnie jak na przykład robię bigos, to wiecie, mieszacie bigos, nieraz coś tam spadnie, więc nieraz zdarza się ją mocniej ubrudzić i mam taki fajny um, produkt do mycia tej kuchenki, więc przestawiam kamerę i pokażę Wam, jak ją doczyszczam. I do umycia mojej kuchenki ja używam tej pasty Pink i mam taką specjalną gąbkę, ona jest taka, zobaczcie, z takimi... Mm, no ciężko mi określić, jaka ona jest. Ona jest taka mm, bardziej, nie jest twarda, jest bardzo miękka, ale taka troszkę szorstkawa i ona mi nie niszczy tej kuchenki, więc już otwieram moją pastę. Nakładam, wezmę tutaj z przykrywki, nakładam troszkę pasty na gąbkę i rozprowadzam sobie po całej kuchence właśnie tą gąbeczką. Ona mi fajnie doczyszcza troszeczkę. Dodaję sobie wody, wezmę sobie tutaj wody z czajnika, tak sobie troszeczkę tylko naleję, taką odrobinę, żeby ta pasta bardziej się mi spieniła. O, i czyszczę całą kuchenkę.
Got you wrapped around my finger, but don't you try.
Następnie mam taką ściereczkę, y, też taką gąbkową i wszystko, cały ten, tą całą pianę ściągam. Jeszcze raz gąbkę przepłukuję, jeszcze raz to ściągnę. Jeszcze raz to przecieram, żeby nic nie było tej pasty na kuchence. Następnie biorę Ajax do szyb, spryskuję całą kuchenkę i papierem kuchennym przecieram.
You got a free pass, oh. Try to hide it, but you had me from the get-go.
I kochani, kucheneczka, czyli moja płyta grzewcza jest doczyszczona. Widzieliście, jak wyglądała wcześniej, a jak wygląda teraz. Także taki jest mój sposób na doczyszczenie mojej płyty grzewczej.
No dobrze, kochani, pora chyba zakończyć tego vloga, pora zakończyć ten film. Mam nadzieję, że dzisiejszy dzień również spędziliście ze mną miło, że spodobał Wam się ten film. Jak widzieliście, za dużo u mnie dzisiaj się nie działo, no ale wiecie, taki luźny, zwykły dzień ze mną również możecie spędzić. Jedynie co miałam gościa dzisiaj, Natalię. Em, oczywiście wypiłyśmy kawkę, było bardzo sympatycznie, troszeczkę posiedziałyśmy, powspominałyśmy pewne sytuacje z naszego życia, więc i się pośmiałyśmy, i popłakałyśmy, no także taki dzień dzisiaj był. Także kochani, za dziś Wam serdecznie dziękuję, dziękuję, że spędziliście ze mną czas. My, kochani, widzimy się w następnych filmach. Wytrzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki, pa!
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?